Przepraszam cię, Aleks, ja nie wiem, jak się to stało, wszystko pomyliłam.
Dobrze, dobrze, nic się nie stało. Dobrze, że to wiesz, zauważyłem teraz, bo tak to byś straciła mnóstwo czasu.
Tak, dzięki. Tylko gdzie są te foldery?
Tu masz, Lucy, tu.
O, dziękuję, przepraszam, jestem dzisiaj strasznie rozkojarzona.
Wiesz co, zostaw to. Zostaw to, dość już tej roboty. Powiedz mi, co jest grane. Przecież ja widzę, że czymś się bardzo martwisz.
Takie tam małżeńskie sprawy. No nie ma o czym gadać.
Pokłóciliście się z Arkiem?
Nie.
Za bardzo naciska o dziecko, tak o to chodzi?
Nie, Aleks, po prostu trochę się już staramy i nic. Arek pojechał dzisiaj do kliniki leczenia niepłodności, no i zaraz zaczyna wizytę.
Ale to trzeba było mi o tym powiedzieć, to ja dałbym ci wolne i mogłabyś z nim jechać.
Tylko że on nie chciał, żebym z nim poszła.
<laughs> To męskie ego. Szczerze?
Zawsze.
Słuchaj, ja jestem przekonany, że on by się dużo lepiej czuł teraz w tej klinice z tobą u boku. Wiesz co, dość już się napracowałeś, możesz iść.
Słuchaj, tylko ja sama nie wiem, bo chyba jednak wolę uszanować jego zdanie i się nie narzucać.
No to już twoja decyzja. Jeśli o mnie chodzi, to możesz dokończyć pracę jutro. Zastanów się nad tym, Lucy, dobrze?
Dzięki.